Jest genialna pogoda, więc mój humor jest jeszcze bardziej fajny. <laughs> Ja bardzo lubię, kiedy jest słonecznie, dzisiaj jest naprawdę fajny dzień. Poza tym są wakacje, no to trochę trzeba, wiecie, nabrać humoru i dystansu do wszystkiego. <laughs> Przestawię sobie tylko troszkę maybe kamerę. O! Teraz będzie mnie może lepiej widać? <laughs> Wtedy jak już nagram, jestem bardziej wyciszona, <laughs> bo już sobie porozmawiałam sama ze sobą, w sensie do kamery, <laughs> bo oczywiście wy to oglądacie, natomiast ja tutaj stoję w kuchni i gadam do siebie. <laughs> I tak szybciutko nastawimy piekarnik, bo ja zawsze o tym zapominam, a potem muszę czekać ten czas. Ja generalnie to ciasto robię dzisiaj pierwszy raz, wiadomo, więc no nie wiem, czy mi wyjdzie. Liczę na to po cichu, że mi jednak wyjdzie, no ale zawsze jest to prawdopodobieństwo, że może nie wyjść. No ale to nic. I tak spróbujemy, bo warto w życiu próbować. Pamiętajcie. Ja widzę, że tu po prostu bierze się i trze, więc nic skomplikowanego. Także sprawdźmy, jak to pójdzie. Ja to zawsze sobie coś wymyślę, słuchajcie, a potem się zastanawiam, czy w ogóle mi wyjdzie, ale dobra. To czasami wychodzi, czasami nie. I teraz, słuchajcie, weźmiemy sobie... Zawsze zapominam, słuchajcie. Ja po prostu mam tyle myśli naraz. Mój mózg po prostu paruje, że ja czasami gubię po prostu słowa. No i mamy, słuchajcie, <laughs> trochę posklejane, jak zobaczycie, gdzieś tam w przybliżeniu. No ale nikt tego nie wie, <laughs> że to jest posklejane. Pamiętajcie, że jak to się mówi, kobiety w domu podczas gotowania robią różne rzeczy, <laughs> więc no cóż, <laughs> nikt się nigdy nie dowie, że to nie było w całości. No dobra, mamy to. My już sobie je <laughs> otworzymy. One tak pięknie pachną, słuchajcie. Naprawdę ładnie pachną. To teraz, słuchajcie, bierzemy te jabłka i układamy. I to pewnie będzie najdłuższy proces, już widzę. Także uzbrójmy się w cierpliwość i przejdźmy ten proces. Prawdopodobnie będę robić to do jutra. Zobaczę, czy się nagrywa. Bo czasami się nie nagrywa i wtedy powidła. O, widzicie, bateria właśnie myga na czerwono. Także jestem przygotowana, zaraz się wyłączy, a ja przyniosę nową. W końcu.
<laughs> Bo z reguły nie jestem właśnie przygotowana, bo nie mam czasu, ale dzisiaj się udało. Dobra, zrobimy taką małą pauzę i ja idę po nową baterię. <laughs> Okej, bateria włożona. Jest. Widzicie, czasami mi się uda <laughs> nie zapomnieć o baterii. Te na środku będą takie trochę już położone w tym sosie. W jakim sosie? <laughs> W tych powidłach. Powidłach. No, tak nie do końca wyszedł mi ten kwiatek. Ale udajcie, że tego nie widzicie. Udajcie, że tu jest przepiękny kwiatek. Słuchajcie, zajęło to po prostu długo, bardzo długo, to układanie. No naprawdę ładnie to wygląda. No nie mam pojęcia, jak my to teraz wyciągniemy. <laughs> To jest coś, co nie przemyślałam. Bierzemy szybciutko, słuchajcie, tą silikonową łopatkę i spróbujemy to wyciągnąć. Nie wiem, co z tego wyniknie, ale spróbujmy. <laughs> Bez komentarza, co się teraz wydarzyło. Dobra, ja spróbuję to naprawić na backstage'u. No dobra, słuchajcie. Jest jak jest, więc to jest moja nauczka. <laughs> Bez komentarza. Na pewno nie róbcie tak jak ja. Bo mi niestety ciężko było wyjąć to z tej blachy i to było takie faux pas. <laughs>